Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ciąg dalszy o chlebie życia. Ewangelia według świętego Jana, 6 rozdział. Jezus dziś mówi nam, że kto przyjmuje Jego ciało i pije Jego krew, ma życie wieczne. Kiedy byłem dzieckiem, myślę, że to jest doświadczenie większości z nas, kiedy zachorowaliśmy, mówiono nam, że trzeba pić lekarstwo, trzeba się stosować do zaleceń lekarza, aby wyzdrowieć, aby mieć życie. Tym naszym lekarstwem na życie wieczne jest przyjmowanie ciała Chrystusowego. Chrystus daje nam siebie, abyśmy my mieli życie w Nim i dzięki Niemu. Żydzi mówią, jak On może dać nam swoje ciało na pożywienie. Wiele takich kwestii i pytań nurtuje nasze serce. My wielokrotnie prosimy o coś Pana Boga, mówimy o swoich zmaganiach, problemach, ale finalnie i tak chcemy sami sobie z tym poradzić. I tak staramy się być panami swojego życia. Oczywiście z Bogiem pacierz odmówimy, przyjdziemy na mszę, pomodlimy się, ale wszystko inne robimy po swojemu. Trzeba nam całkowicie zawierzyć, że ten pokarm daje nam życie. My mamy wszystko, a nawet więcej. My w zasadzie nie doświadczyliśmy jakiejś większej biedy czy niedostatku. I kiedy słucham czasami starszych ludzi, którzy opowiadają o tym, że kiedyś święta wyglądały inaczej, że kiedyś codzienność wyglądała inaczej, jeśli chodzi o przyjmowanie posiłków, wygląda również inaczej i dziś. I kiedy spowszedniały nam pewne rzeczy, które kiedyś były odświętne, po prostu nie doceniamy tego, że je mamy. I myślę, że tak jest z Eucharystią. Kiedy mamy ją, można powiedzieć, na wyciągnięcie ręki, wtedy po prostu ona jest. Natomiast kiedy nam jej zabraknie, wtedy zadajemy sobie pytanie, dlaczego? O, jakbyśmy już chcieli. <clears throat> Teraz, kiedy żyjemy w czasie tej pandemii, kiedy przeżywamy Eucharystię w domu. Wielu z ludzi, którzy do mnie piszą, dzwonią, mówią, że to nie jest to samo, że tak bardzo im brakuje nie tyle Kościoła, ale przyjęcia Komunii Świętej, uczestnictwa realnego w mszy świętej. Ktoś mi kiedyś powiedział, że <clears throat> niektórzy już się przyzwyczaili do takiego życia wirtualnego Kościoła, do wirtualnego przeżywania sakramentów. Oczywiście na te czasy biskupi udzielili dyspensy przyjmowania Komunii Świętej Duchowej oraz uczestnictwo w mszy świętej online jest traktowane jako takie właściwe uczestnictwo, z racji, że po prostu jesteśmy zagrożeni przychodząc do kościoła czy do innych miejsc. Natomiast ten głód, on się wzmaga. I to nie jest tym samym na dłuższą metę, kiedy już wrócimy do normalności, nie jest tym samym przyjmowanie Komunii Świętej Duchowej, a przyjmowanie w sposób realny. Oczywiście, kiedy nie mamy możliwości, jest to pewien środek, który pozwala nam przybliżyć Chrystusa do siebie. Natomiast kiedy będziemy mieli możliwość uczestnictwa w mszy świętej, przyjmowania Komunii Świętej, to najlepiej jest w sposób realny. Myślę, że dla porównania bardzo łatwo można podać przykład z życia. Kiedy spotykamy się ze swoimi bliskimi w sposób fizyczny, realny, bliski, cieszymy się z tej obecności. Natomiast kiedy dzwonimy do siebie, kiedy rozmawiamy przez telefon, to już nie jest ta sama obecność. To jest usłyszenie pewnego głosu, usłyszenie, co słychać, natomiast nie widzimy. Nawet jeśli włączymy sobie wideo rozmowę, nawet jeśli przez ekran monitora zobaczymy siebie, usłyszymy siebie, to też nie jest to samo, bo to nadal pozostaje pewne wirtualne doświadczenie obecności drugiego człowieka. Potrzeba nam realnego spotkania z żywym i prawdziwym Chrystusem, które jest możliwe podczas Eucharystii. Trwać w Bogu to spożywać ciało i pić krew Chrystusa. Eucharystia jest takim najpiękniejszym czasem, w którym możemy przyjmować samego Chrystusa do swojego serca. Życzę Wam takiej tęsknoty za tym, co cenne, co właściwe, abyśmy nie zagubili tego, co daje nam życie. Szczęść Boże!